Dzień dwunasty. Równowaga. Zeland otwiera ten dzień słowami: świat dąży do równowagi. Zawsze. To nie jest metafora, to prawo energetyczne. Wszystko, co wytrąca system z równowagi, wywołuje siły kompensacji, a te siły działają bezwzględnie. Im większe napięcie, tym silniejsza reakcja. Dlatego gdy człowiek zbyt mocno czegoś pragnie, czegoś się panicznie boi, kogoś idealizuje lub z kimś walczy, natychmiast tworzy nadmierny potencjał, który świat musi zneutralizować. Prawo kompensacji. Zeland wyjaśnia, że przestrzeń wariantów, czyli pole rzeczywistości, jest jak woda. Gdy coś w niej zaburzasz, tworzy się fala, która zawsze dąży do spokoju. Jeśli przywiązujesz zbyt dużą wagę do jakiegoś celu, sytuacji, osoby czy opinii, świat wyrównuje ten nadmiar. Często poprzez przeciwieństwo twojego pragnienia. Im bardziej czegoś chcesz, tym trudniej to dostać. Im mniej się napinasz, tym łatwiej to przychodzi. To dlatego los tak często wydaje się przewrotny, ale w rzeczywistości to po prostu równoważenie energii. Jak utrzymać równowagę? Równowaga nie oznacza obojętności ani rezygnacji. Oznacza wewnętrzną neutralność, czyli spokojne zaufanie, że wszystko dzieje się właściwie. Zeland podpowiada trzy kroki. Zauważ, co jest dla ciebie zbyt ważne. Jeśli czujesz emocjonalne napięcie wobec czegoś, to znak nadmiernego potencjału. Zredukuj znaczenie. Powiedz sobie spokojnie. To ważne, ale nie najważniejsze. Jeśli się uda, to dobrze. Jeśli nie, też dobrze. Zaufaj przepływowi wariantów. Nie walcz z nurtem, idź z nim, lekko korygując kierunek. Zeland podkreśla, że równowaga nie niszczy celu, tylko usuwa napięcie, które blokuje jego realizację. Równowaga duszy i umysłu. W człowieku równowaga objawia się wtedy, gdy dusza nie boi się świata, umysł nie próbuje go kontrolować. To stan spokojnej obecności. Umysł obserwuje, dusza czuje, a rzeczywistość płynie naturalnie, bez tarcia. W świecie równowagi wszystko dzieje się samo, ale zgodnie z twoim wewnętrznym zamiarem. Ćwiczenie dnia. Zeland proponuje krótkie ćwiczenie. Pomyśl o czymś, co ostatnio wywołało w tobie silne emocje. Zauważ, jak ciało reaguje, napięciem, uciskiem, przyspieszonym oddechem. Powiedz sobie w myślach: oddaję to światu, niech będzie jak ma być. To prosty gest, ale z czasem usuwa z ciebie całe nadmiary znaczenia, które karmią wahadła i wywołują niepotrzebne dramaty. Efekt.
Kiedy człowiek zaczyna żyć w stanie równowagi, emocje stają się spokojniejsze. Sytuacje same się rozwiązują. Decyzje przychodzą naturalnie. Pojawia się wewnętrzna wolność i klarowność. Świat przestaje atakować, bo już nie musi wyrównywać twoich napięć. Kluczowa myśl dnia dwunastego. Nie staraj się panować nad światem. Utrzymaj równowagę w sobie, a świat sam się do ciebie dostroi.